Zaraz pokażę Wam, co można otrzymać przed samym zamknięciem piekarni. Chodźcie ze mną. Dzisiaj wybieram piekarnię Raszczyk, a co zrobić, żeby dostać świeżutkie pieczywo? Wystarczą dwie aplikacje, które pokażę za chwilę. Dzień dobry. Ja przyszłam paczuszkę odebrać. Pracownik piekarni prosi o pokazanie aplikacji, w której zarezerwowaliśmy paczkę niespodziankę. A oto na ladzie już ląduje pieczywo i coś słodkiego dla mnie. Należy pamiętać, że zawsze ze sobą trzeba mieć swoją torbę. A tak się to prezentuje. Zaraz przyjdę do domu i wszystko Wam pokażę. No to czas na rozpakowanie. A w środku mamy trzy chleby pszenne pokrojone, sześć bułeczek oraz coś słodkiego, trzy pączki. Zajrzyjcie. A tak się prezentują w środku. Muszę przyznać, że w piekarni tyrolskiej miałam dużo więcej. Aplikacje, które ratują jedzenie przed wyrzuceniem, przed zmarnowaniem, to jest Foodsi i Too Good To Go. Wystarczy zainstalować i szukać okazji.
Tak wygląda zamówienie z Raszczyka. Wartość tego zamówienia miała być na czterdzieści pięć złotych. Ja za nie zapłaciłam czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy się opłaca? Sami ocencie.